Czy Wasza firma Pożegnanie z Afryką jest blisko identyfikacji swojej z marką Firma Rodzinna i w jaki sposób dla Ciebie mogłaby być identyfikacja właśnie z marką Firma Rodzinna korzystną dla Ciebie, dla Twoich klientów, dla Twoich kontrahentów?
Identyfikacja z marką Firma Rodzinna daje wszystkim ludziom, którzy z nami współpracują, tę większą może, bo oczywiście różnie bywa, no, ale większą pewność jakiejś tam stabilizacji współpracy, więc to jest ważne, myślę, też dla, dla naszych kontrahentów, dla, nie wiem, no ja się tak, takie mam doświadczenia. Mój główny dostawca, z którym współpracuję już naście lat, piętnaście pewnie, też to jest firma włoska rodzinna i, i, i też już z tradycjami od, od, od czasów drugiej wojny, więc mam dobre doświadczenia współpracy z, z firmami rodzinnymi i to, i, i to takimi, bo jednak my w Polsce mamy tę historię zaburzoną, krótką. Większość firm, jeśli firmy rodzinne to są głównie firmy, jeśli są starymi tak zwanymi firmami, to mają dwudziestoletnią tradycję przeważnie ludzi. I, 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 i natomiast ostatnio byliśmy z synem na targach kawowych w Wiedniu i tam rozmawialiśmy też oczywiście o firmach rodzinnych, bo ja się czuję teraz takim trochę emisariuszem, więc jak tylko z, kim, <laughs> z kimś rozmawiałam, to pytałam, czy to firma rodzinna.
Ambasadorem.
I, no i, i, i się okazywało, że to, to moje dwadzieścia lat, z których, czy nasze dwadzieścia lat naszej firmy, z których my jesteśmy dumni, no bo w polskiej perspektywie to jest całkiem dużo, to tam to tak powiedzmy tam już przeważnie trzecie, czwarte, piąte pokolenie i nie wiem, czy to taka branża, ale, ale bardzo dużo takich firm spotkaliśmy i, i to, to wbrew temu, co mówią czasami statystyki, że do trzeciego pokolenia i potem już jest bardzo trudno o, osiągnąć, to, to spotkaliśmy, może to taka branża pasjonatów, że, że przy okazji jest fajny, przedmiot, którym człowiek się zajmuje, jest fajny i łatwiej to pokochać i potem przez pokolenia przekazywać, ale, ale wydaje mi się, że, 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 że i tak będzie z, z marką rodzinną jako taką, taką mam nadzieję i, i wierzę w to, że to się będzie jakoś tam ta, ta idea rodzinność firm rodzinnych w Polsce się będzie rozwijać, bo, bo rzeczywiście wydaje mi się, że to jest najlepsza wartość, bo też oderwana od polityki.
Na szczęście.
I, i, i na szczęście właśnie, bo i, i dlatego może z większą z możliwością jakiegoś takiego długofalowego rozwoju i przetrwania. W naszych wymogach w stosunku do franchise-biorców też jest, było zawsze powiedziane, że my nie zawieramy umów z żadnymi spółkami, chyba że to są spółki rodzinne. Natomiast odpadają spółki takie typu, nie wiem, znajomi, przyjaciele, czy, czy obcy ludzie wchodzący w, w, w spółkę dla określonego celu, więc jakby w pewnym sensie, ponieważ to, to, to takie, takie założenie przyjęliśmy już chyba osiemnaście lat temu, więc, więc tę rodzinność wpisaliśmy od początku. W, ja, wierzyliśmy, o tak powiem, wierzyliśmy w przewagę, tak jak już wspominałam, ro, firm rodzinnych nad innymi firmami. No i myślę, że jeśli chodzi z kolei o możliwości, um, trudno powiedzieć wykorzystania, bo to tak źle brzmi, rodzinności czy, czy, czy marki firma rodzinna, ale w pewnym sensie tak, dla, dla pewnej, dla pokazania klientom pewnej filozofii działania. Mnie się wydaje, że to jest jakby naj, największa wartość, którą my jako firmy rodzinne możemy od takiej marki możemy oczekiwać, czy możemy tę taką korzyść w cudzysłowie, no ale pewnie nie tylko w cudzysłowie osiągnąć, czyli, czyli możemy pokazywać, że jakby system wartości, który my wyznajemy, a też pewna ciągłość, a też filozofia działania, która jest oparta na tym, że nie działamy na już, na dziś, jak i, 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 i tam jakby byle jak najwięcej, jak to górale mówią, dudków zebrać, a potem co będzie, to będzie, tylko jednak ta filozofia jest zupełnie inna. Chodzi o to, żeby, żeby działać z myślą o pewnej perspektywie dużo dłuższej i żeby w związku z tym działa się bardziej etycznie też w stosunku do klientów i, i, i no, w, w tej materii, jaką na przykład jest kawa, to, to dokładnie jest tak, że ja nie podstawiam jakiegoś czegoś byle czego, co mi się trafi gdzieś tam z podłogi zmiecione, co by mi doraźnie przyniosło jakieś określone pieniądze, tylko, tylko czasami, bo, bo różne są czasy, czasem lepsze, czasem gorsze, ale tak czy owak myślę o tym, że to w końcu jest moje dziecko, które przejmie moje dziecko, w związku z tym, że trzeba to tak rozwijać, żeby, żeby potem z podniesionym czołem dalej można było Mógł na przykład Łukasz firmą dalej kierować i tymi samymi. I mam nadzieję, że to, co się udało przekazać jemu, to i, i, i tak jak patrzę na niego, jak, jak zaczyna teraz działać w tym rodzinnym biznesie, to, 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 to samo podejście do, do pewnej takiej etycznej strony i to jest to, co, co myślę też wynika w dużej mierze właśnie z rodzinności, z tego, że on się na przykład nie boi, że nie wiem, będzie na razie jakby inwestuje swoje umiejętności i swój czas przede wszystkim w firmę rodzinną i nie zarabia jakichś tam kokosów, jak nawet zarabia może nawet w pewnym sensie mniej niż zarabiał przedtem, jak nie pracował w firmie, znaczy na pewno mniej jeszcze w firmie rodzinnej, ale za to nie, no wie, że, że jakby inwestuje w swoją przyszłość i też nie boi się tego, krótko mówiąc, że, że myślę, że to jest też duża zaleta, że zostanie gdzieś tam potem zwolniony, bo coś się stanie i, i jest u siebie właśnie i, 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 no, i pracuje dla siebie, a zawsze uważałam, że to jest duży plus i, i, i że jest łatwiej i lepiej i przyjemniej, jak się to robi w gronie rodzinnym niż samemu albo z obcymi ludźmi, zwłaszcza że ja jestem zdecydowanym przeciwnikiem spółek.
Mhm. Jest u siebie.
To znaczy spółek właśnie za wyjątkiem spółek rodzinnych i to zwłaszcza w takim bliższym gronie, czyli powiedzmy małżeńskich czy z własnymi dziećmi, gdzie myślę, że z moich doświadczeń to jest tak, że jak się człowiek pokłóci z osobą obcą, nawet żeby nie wiem jak zaprzyjaźnioną, to jednak pewne rzeczy się pamięta potem długo, pewne słowa, których się nie powinno powiedzieć, ale się powiedziało, bolą dużo dłużej niż jak to powie, nie wiem, mąż, syn, córka, ojciec, to, to, to jakby jest zupełnie inna relacja i my, ja mam takie doświadczenie, że jest dużo łatwiej, dlatego chyba właśnie, że, że można sobie dużo więcej powiedzieć i, i, i potem jakby tego się nie, nie bierze tak bardzo do, do, do serca, w tym sensie, że może wyciąga się wnioski, ale, ale nie chowa się uraz tak długo, jak to, ma, jak to się dzieje w momencie, kiedy mówi nawet najbardziej zaprzyjaźniony wspólnik, ale, ale jednak obcy człowiek. Zawsze dla mnie było ważne, żeby robić w życiu to, co się lubi robić. I to była moja naczelna zasada, odkąd, nie wiem, no może nie od kołyski, bo to pewnie nie, natomiast odkąd zaczęłam podejmować świadome wybory, czyli już jakby w tym okresie powiedzmy studenckim, bo jeszcze wcześniej to tam różnie bywało, ale to wiedziałam, że ja na pewno nie będę, bo to jeszcze przecież były czasy komuny i pamiętałam moich rodziców, którzy często robili różne rzeczy i mówili, że praca jest po to, że trzeba pracować, ale niekoniecznie trzeba ją lubić.
I ja się zawsze przeciwko temu buntowałam i naprawdę niewiele w życiu spędziłam czasu w pracach, które, robiąc rzeczy, które y, mogłabym powiedzieć, że robiłam, bo musiałam, a nie sprawiały mi żadnej przyjemności. Jeżeli tak się działo, to tylko wyłącznie dlatego, że gdzieś tam w perspektywie nie, nieodległej miałam jakiś cel, który już będzie się wiązał z przyjemnością. Więc myślę, że to jest, uważam, duża wartość, żeby robić to, co się lubi, przynajmniej, bo można, nie, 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 może nie pokuszę się o to, żeby powiedzieć, żeby robić to, co się kocha, bo to już może za dużo powiedziane, ale przynajmniej jakąś tam przyjemność z tego mieć i, i, i żeby... A, a drugą ważną rzeczą, bardzo ważną w życiu, teraz już zwłaszcza z mojej perspektywy mogę to powiedzieć, żeby nie odkładać życia na potem, żeby się starać, bo to tutaj akurat to jest dewiza, ale wcale mi to nie wychodzi aż tak dobrze codziennie, ale żeby było tak, że rzeczywiście żyje się każdym dniem, wstaje się rano i chce się przeżyć fajny dzień i tak samo się myśli wieczorem, i, a nie to, i to jest chyba bardzo trudne na rzecz w życiu, jedna z najtrudniejszych, żeby, żeby nie myśleć tak, że o, jeszcze tam dwa, trzy lata beznadziejne, a potem to już będzie fantastycznie.
Mhm.
Więc to, to, to myślę, że, że właśnie żyć tu i teraz to jest coś, co po iluś tam latach życia mogę powiedzieć, że w, że w tej chwili to, to uważam, że jest rzeczywiście najwa- największą wartością. Przyszłość widzę tak, że będzie firma się rozwijała, co, co, na co mam nadzieję, że jeszcze, no nie wiem ile, tak sobie myślę, że trzy cztery lata i, i będzie firmę przejmował w większym zakresie syn, a ja już będę tylko się oddawała temu, co lubię, czyli będę opowiadała o kawie, będę opowiadała o historii firmy mm. i będę sobie tak w wolnym czasie to robiła i może coś tam, nie wiem, pisała, ale, ale już nie prowadziła takiej bieżącej działalności operacyjnej i, i nie borykała się z kolejnymi odbiorami albo remontami i, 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 i tak tę nawet stosunkowo bliską przyszłość widzę i będzie już bardzo przyjemnie wtedy.